Chodź. Nie wiem, czy mi się uda coś nagrać, bo pies na dole szczeka, mój od mu odpowiada i jest jedna wielka zabawa. Więc do tego padł mi komputer, padł mi telefon, padł mi aparat, wszystko mi <laughs> padło. Ja zaraz też padnę. Zobaczymy. Mam jakiś, mam drugi mój telefon. Yy, próbowałam coś znaleźć na temat produktów, które chcecie przetestować z Wami. Yy, byłam ostatnio w Hebe, byłam ostatnio w Rossmannie, dokonałam bardzo wielu zakupów różnych produktów i chciałabym je przetestować w najbliższych dniach. Jestem jeszcze nie gotowa, po prostu pomaluję się z Wami podkładem. Potem postaram się przyjść i wrócić i faktycznie jeszcze raz nagrać jakieś podsumowanie. Albo z telefonu, albo na koniec dnia zobaczymy, albo tutaj z aparatu. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo coś nigdy się nie udaje, a to też wynika z tego, że ja tutaj rozstawiam w pokoju, w którym śpimy, całe moje studio i to jest bardzo, no, takie pracochłonne, żeby to wszystko poustawiać tak, jak należy. No, ale może coś się uda. Jestem w mojej nowej bluzie. Różowa panienka. Dobra, e, wracając. Tak wygląda ten produkt. Ja dzisiaj niestety też mi padł, <laughs> padł mi e, podgląd, więc tak będę próbowała. Zobaczymy, mam nadzieję, że ostrości się będą łapać. Ja tego nie widzę niestety. Ale no, uda, mam nadzieję, że to jakoś wypali. Słuchajcie, N Y X, N Y X wydał ostatni, to jest jakaś wielka nowość, nic nie mogłam znaleźć w internecie, powiem Wam szczerze. Wydał e, nowość e, Total Control, to znaczy Total Control już było od jakiegoś roku, czy dwóch lat, czy nawet dłużej. Natomiast teraz jest Total Control Pro. To są jakieś ulepszone, to, jak to mówi nasz producent. Jest to ulepszona wersja tego podkładu starego. Ten podkład stary wciąż jest na, do kupienia, ten jest po prostu nowy. Potrzebujesz podkładu idealnie dopasowanego do Twojej cery? Skomponuj go sama z naszym nowym podkładem i mikserami z serii Total Control Drop, Total Control Pro Drop. Sama zdecydujesz, jaki odcień uzyskasz i jaki kryjący, jak kryjący będzie Twój makijaż. Użyj dwóch kropli dla delikatnego efektu Make-up No Make-up, trzech plus dla średniego krycia, cztery plus dla mocniejszego krycia. Formuła jest wegańska, bez dodatków parabenów, sulfa-, sulfatów, konserwantów. Nie jest tłusta i zapewnia matowo-satynowe wykończenie do dwunastu godzin. No ciekawa jestem bardzo. Nigdzie nie znalazłam informacji, jak to nakładać. Ja kiedyś, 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 w starych czasach jeszcze Miałam mój ukochany podkład, nie mam go już, bo już wrzuciłam z Gosha. Nie wiem, czy kojarzycie taki Gosha krople do, do yy, to zresztą to było kiedyś bardzo popularna, to była kiedyś bardzo popularna forma e, tworzenia podkładów. Rozpoczął to, kurde, wiecie co, ja mam wieczną covidową mgłę w głowie, ale to się F, um, Jezu, się ta firma nazywała angielska, coś tam F X Pro, kurde, nie pamiętam, oni zaczęli takie właśnie krople, potem to inne, inne firmy podchwyciły. I właśnie ja miałam z Gosha, Gosha, uwielbiałam ten podkład. No ale potem jak przerzuciłam się na podkłady naturalne, to, to on poszedł do kosza. Ten też pewnie komuś oddam, bo pomimo tego, że oni tutaj bardzo pięknie piszą, że to jest świetne, no, no paraben i takie tam śmieszne rzeczy, to wiecie, skład to jest tak. Dimethicone ok, ale potem jest tak, P E G dziesięć, dimethicone, dimethicone crosspolymer, dimethicone, coś tam, coś tam, coś tam, czyli sam plastik. Ja podejrzewam, że ponieważ jest dimethicone, to będą, to będzie to taki silikon, który będzie ładnie po prostu wyrównywał yy, skórę. On będzie bardzo ładnie wyglądał. Napisali też tutaj, producent napisał, że yy, ma to być efekt matowo-satynowy, więc pewnie nie do mojej cery, ja sobie tego za dużo nie nałożę. Co jeszcze było dziwnego, to że przy stanowisku nie można było wypróbować w ogóle tych kolorów, natomiast jest coś takiego jak wirtualny tester, ja nie skorzystałam z tego i tutaj możemy wtedy wykorzystać sobie jakby ten tester do tego, żeby dobrać dla siebie odpowiedni kolor. Ja wybrałam kolor wanila, bo taki mi się wydawał najbardziej zbliżony do tego, co ja potrzebuję. Kolorów jest bardzo dużo na stronie, więc może Wam się lepiej uda to dopasować. Z Nyxa miałam kilka w swoim życiu produktów, ale muszę się przyznać do tego, że nie przepadałam za nimi. To znaczy, miałam korektor z Nyxa. To, to był jeden, to był mój pierwszy korektor taki, wiecie, kupiony, droższy. Wtedy Nyx dla mnie to była no, taka wyżej, bardziej półkowa, wyżej półkowa <laughs> firma. No to oddałam go, ponieważ był też taki mocno wysuszający, nie pasował mi zupełnie. Oddałam go koleżance, bo wtedy jeszcze też ładowałam sobie tego podkładu, tego korektora pod oko tonę i to wyglądało dramat. Potem miałam paletę do konturowania, ale ponieważ ja się nie <laughs> konturuję, to też w sumie leżała, oddałam.
Mam paletę Love You So Mochi, taka wyszła paleta z takimi miękkimi cieniami błyszczącymi. Mam ją i właściwie to nawet dzisiaj może się, no zobaczymy, pomaluję. Eee, ale w ogóle jej nie używam, ona, ją mam po prostu na pamiątkę, trzymam. No i mam pomadki, z których też nie korzystam, bo ich nie lubię, nie lubię tej piankowej um, formy, więc tak jak widzicie. Ale ponieważ N Y X pojawił się w Rossmannie, no i pojawiła się ta nowość, mówię, a przetestujemy, zobaczymy, co to jest. Jest bardzo płynny, jak się można domyślać. Nie napisali, jak go używać, więc ja sobie wyleję na moją blaszkę. Jak to było napisane? Aha, słaba to dwie krople. I ta wersja N Y X Total Control ma, możemy sobie skomponować jeszcze to poza kolorami, możemy sobie skomponować, skomponować, a może to jest tak, że tam są chyba cztery kolory i kupuje się te kolory, które są takie graniczne i potem się miesza. Nie wiem. Nie jestem w stanie ani ze strony tego wyczytać, ani nic, bo tam na tym próbniku w N Y Xie było chyba tylko cztery czy pięć kolorów. Był rozświetlacz w, w kroplach i chyba baza pod makijaż matująca. Więc można sobie to jakoś komponować, żeby albo było bardzo matująco, albo było bardziej rozświetlająco. Ja wzięłam tylko ten podkład. Więc mieszamy go. Bierzemy pipetę. Kolor, no kolor, kolor. Jak widzicie, biorę. Nie jest taki rzadki. Ej, nie, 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 nie. Co to jest? To czemu to jest w pipecie, jak to nie jest takie wcale rzadkie? Coś tu nie gra, moment, poczekajcie, ja muszę to teraz ogarnąć. Czemu to jest takie gęste? Włosy mam niezrobione. Jestem cała niezrobiona. No teraz chyba powinno być dobrze. Coś za słabo rozmieszałam. Ponieważ dzisiaj ten od rana walczę z komputerem z pracy i nic nie mogę zrobić. Wzięłam sobie po prostu wolne. Wolne od pracy. To znaczy w teorii wolne, bo tak naprawdę i tak pracuję cały czas. Dobra, jeszcze raz. Bierzemy pipetę. Ojej. Trzy, coś chyba jest nie tak. Wzięłam, to jest takie rzadkie, to Ach, coś mi tu nie pasuje. Biorę palcem.
No ale to faktycznie ma ładne krycie. Nie wiem, czy coś będzie widać. Kolor jest hmm, nawet niezły. Słuchajcie, <laughs> to są dwie, trzy kropelki. Ja tylko dotknęłam raz palcem i zobaczcie, jak to się... Czuć silikon pod palcami, więc to jest po prostu baza silikonu. To jest taka baza silikonowa z... Coś widać? Z pigmentem. Tutaj sobie dołożyłam więcej z przodu, widać, zobaczcie, jest, faktycznie można... Cover, F... o, widzicie jak to jest, przestajecie myśleć o czymś, to potem, a mózg cały czas pracuje. Cover F X, tak się nazywa ta firma. Oni stworzyli właśnie te kropelkowe podkłady, albo takie właśnie czyste pigmenty. To się mówiło wtedy, że to jest czysty pigment, który zapewnia, który można do, do, dorzucać do zwykłych podkładów i budować sobie ich moc. Dobra, słuchajcie, to były dwie krople, ale ja w ogóle tego na twarzy nie widzę. No dobra, dołożę sobie jeszcze kolejne dwie. Wezmę gąbeczkę, psikam ją hydrolatem. Akurat tu mam hydrolat geranium z mojego ukochanego Creamy. Nałożymy to na gąbeczkę i zobaczymy, czy to się gąbeczką... Nie, no układa się gąbeczką. Na pewno gąbeczką zużyję go więcej, ale przyjemniej. Nie jakoś <laughs> tarcie po tej mojej twarzy palcem nie było przyjemne. Jest to na pewno silikon, więc jeżeli Was silikony nie odrażają, jeżeli Was silikony nie zapychają, bo to jest dimetikony sam w sobie nie jest problematyczny. Problematyczny jest z pegami i innymi plastikami, ale jeżeli nie, no, no słuchajcie, bardzo mi przypomina ten podkład z, z Gosha, który miałam. Dołożę sobie na, na jedną kropelkę, kropelkę jeszcze tam, gdzie czuję, że ponieważ oni piszą tutaj, że um, to jest podkład, który może matowo wyglądać, ja podejrzewam, że on wyschnie do matu. Ale ten kolor wanila do mojej opalenizny, w cudzysłowie, nawet dobrze wygląda, o dziwo. No słuchajcie, nie czuję w ogóle, że mam podkład na twarzy. Naprawdę. W ogóle nie czuję, że mam, mam jakiś um, podkład. Mam dosyć bogatą um, Dzisiaj bazę, bo mam krople z Nacomi i jeszcze mam e, oczywiście, bo zawsze zapominam o tym mówić, ale ja zawsze sobie kładę krem ochronny z filtrem. Więc ten krem ochronny z filtrem mam i pomimo tego, że mam e, taką bogatą, ja już widzę, że on, on faktycznie będzie dążył do dosyć matowego wykończenia, chociaż, znaczy będzie, będzie matowy z takim satynowym wykończeniem, bo on się będzie błyszczał przez to, że ma w sobie tą, e, ten silikon. Tutaj sobie dorzucam. Słyszycie? To jest niesamowite. Ja już mam suchą buzię. Już suchą. Ja myślę, że on się będzie niestety na mojej twarzy ważył albo tak brzydko zbierał. Przez to, że ona jest taka przesuszona. No ale dobra, na, na ten moment to tyle. Nie widzę go w ogóle. Nie widzę go w ogóle na, jakby to powiedzieć, przykrył mi to, co przykrył, ale jest tak cienki w konsystencji, że ma się wrażenie, że, że nie mamy nic na twarzy. Jeżeli ktoś ma cerę normalną, mieszaną, to będzie bardzo z tego zadowolony. Jeżeli nie jest wrażliwy na jakieś tam parabeny i tak dalej, nie parabeny, tylko silikony, to wydaje mi się, że powinien być zadowolony, bo on po prostu leży tak cieniutko. Do, po drugie, fajne może być też do mieszania z innymi podkładami, jako dodatek zwiększający krycie. No, dobra, to na razie skończę się malować i zaraz do Was wracam. No, jestem po jakiejś tam przerwie, zrobiłam sobie resztę makijażu, uczesałam włosy. Do makijażu użyłam Natashy Denony, tej małej paletki Zendo. Zendo? Mini Zendo. Tak to wygląda, tak ona wygląda. Dosyć, dosyć neutralne, no takie ciepło neutralne kolory. Nie wiem, czy coś widać, bo mam, widzę, że słońce wyszło, więc już trochę jestem prześwietlona. Odsunę się może. Rzęsy pomalowałam, słuchajcie, dwoma, dwiema maskarami, tą moją ulubioną żółtą, ale też testuję, już chciałam wcześniej otworzyć tą taką z L'Oreala R Volume Mega Mascara. I już mam swoje przemyślenia na jej temat, ale w następnym filmie e, powiem więcej. A wykonturowałam się konturownią z Glam Shopu. I na ten moment mogę powiedzieć jedno, że uważam, że ten podkład nie jest dla mnie. Nie, już nie chodzi mi tam żadne składy, już mam gdzieś te składy. Chodzi o to, że mm, to jest podkład dla, według mnie, do cery normalnej, mieszanej. Właściwie on naprawdę, jak ktoś lubi takie podkłady, on w ogóle go nie widać na twarzy, on jest bardzo, bardzo, bardzo cieniutki. Jego, to jest, wiecie, no, no ja jestem już sucha, tutaj jest dramat, pieprz i w ogóle. On matowieje, więc jeszcze bardziej jakby pogłębia takie poczucie Że ja nienawidzę matowej skóry. Ale mam takie uczucie, jakby mi wszystko ściągnęło. No ale to jakby też yy, może być wynikiem tego, że po prostu ta moja skóra jeszcze po tym retinolu jest dodatkowo taka przesuszona. Yy, wygląda ładnie, tak patrzę podgląd, teraz mam tam z boku. Wygląda ładnie, natomiast natomiast nie skradł mojego serca. I teraz tak, jedno co jest w nim fajne, jeżeli sobie dobierzecie dobrze kolor, na przykład, nie wiem, jaśniejszy, weźmiecie albo ciemniejszy, szczególnie jaśniejszy, bo zimą głównie chcemy mieć mocniejsze krycie, to myślę, że będzie świetnym dodatkiem do innych podkładów, takich, które Wam nie pasują. Na przykład, jeżeli kupicie sobie podkład, który jest zbyt rozświetlający, za bogaty, no to taki podkład, kropelka dwie dodana do tego podkładu zwiększy krycie i myślę, że trochę zmatowi bardziej jego odczuwanie. Uwielbiam mieszać. Nie wiem, czy Wy też mieszacie. Ja kocham, ja mieszam wszystko. Uwielbiam mieszać konsystencję, kolory. Mam kilka zawsze. No ja używam na co dzień tego z Lirene właściwie non stop, ale mieszam go z, z tym takim... Już teraz też nie pamiętam. Mam swoje ulubione, które mieszam nagminnie. Kocham mieszać, mieszajcie też, mieszajcie, mieszajcie, mieszajcie. No w każdym razie ten podkład, kochani moi najsłodsi, ten podkład, teraz ile on kosztował? Ten podkład kosztował w cenie normalnej prawie siedemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Za, tutaj jest trzynaście mililitrów. Dobra, jest to wysoko, wysoka pigmentacja, to jest na plus, natomiast no, cena siedemdziesiąt złotych, no jeżeli będą promocje, to myślę, że będzie warto, bez promocji. Hmm. Ale e, na promocji kupić sobie najjaśniejszy albo jasny taki, taki, taki podkład, plus na przykład najciemniejszy i sobie regulować tym właśnie jakieś swoje tam mniej ulubione. No jest to jakieś rozwiązanie. Natomiast uważam, że siedemdziesiąt złotych to jest dużo za taką małą pojemność. Jeszcze raz przypomnę, ja mam w kolorze wanila i uważam, że ten kolor dla takiej kobiety, czy tam dla takiej osoby, która ma dosyć jasną cerę, taką jak ja, jest bardzo dobrze dobrany. Nie ciemnieje. Nie, nie ciemnieje. Zresztą co to ma ciemnieć? To jest tylko silikon i pigmenty. No, tyle. To tyle na razie, tyle. Postaram się jeszcze coś może dograć, zobaczę, nie obiecuję. Także na ten moment się żegnam. Jeżeli się już nie zobaczymy, a jeżeli się zobaczymy, to jeszcze będzie dogrywka, albo jakaś opinia, albo, albo coś na pewno w opisie napiszę na ten temat. Dzięki wielkie. Buziaki. Pa, pa. Hej.
No, powiem Wam, że dobrze to wygląda. Otworzę dach.
Trochę światła dziennego. E, naprawdę, gdybym miała, gdybym miała cerę normalną albo lekko mieszaną, byłabym bardzo zadowolona, bo ten podkład tak leży, w ogóle go nie widzieć, nie, nie widać. Natomiast na mojej suchej skórze ja go po prostu czuję. No, ja nie mam w ogóle żadnych, żadnych wydzielin. Także niestety tak to wygląda. No. Jeszcze to jest, minęło tak około, od momentu jak się pomalowałam, minęło około czterech godzin. trzech czterech godzin, więc no, więc no, to patrzy się w cały czas ten pogląd. Jak ktoś lubi lekki makijaż i nie patrzy na skład i silikon mu nie przeszkadza, to niech bierze.
Słuchajcie, nagrałam, nagrywam się w trakcie biegu, żeby wam pokazać, może coś będzie widać. Ten podkład z, razem z moim potem zrobił się już w ogóle jedną wielką skorupą. Ja go w ogóle nie widzę, ale czuję strasznie pod palcami, jaki jest sztywny. Także tak, to nie jest podkład dla cery suchej na bank. Natomiast do mieszania, jeżeli macie taką ochotę wydać trochę kasy i ewentualnie na promocjach, to jak najbardziej. Biegnę dalej, pa!